Cześć, jak widzicie, a oglądaliście poprzedni film, mamy już wykopane ziemniaczki i następnym zajęciem, jakie e, zaplanowałem sobie tutaj wykonać przed, powiedzmy to, jesienną e, orką zimową, czy tam orką zimową, jest e, zasianie poplonu. E, ze względu na to, że e, mam tutaj piątą klasę gleby, postanowiłem e, zasiać tylko i wyłącznie żyto, ale w bardzo gęstej obsadzie. Na ten mój kawałek wysieję około dwudziestu pięciu kilogramów. Jest to bardzo mocno przewymiarowane, ale zależy mi na tym, żeby rośliny były gęste, a na to, powiedzmy to, jak już będzie późna jesień, gdzieś powiedzmy październik, początek listopada, mam zamiar rozrzucić obornik koński, no i wszystko zaorać na zimę, tak aby miało czas do następnego sezonu wegetacyjnego ziemniaczków urosnąć i dać glebie odpowiednią ilość substancji pokarmowych, tak aby rośliny dobrze rosły w przyszłym sezonie. Mam nasypane żytko, przesiałem sobie odpowiednio wcześnie. Wcześniej na sicie, oczywiście nie jakąś tam wialnią, zwykłym sitem. Dlaczego? Dlatego, że pierwszy rok, powiedzmy ucząc się wszystkiego, zakupiłem żyto prosto z, powiedzmy, sklepu, czy tam z, z punktu jakiegoś tam dystrybucji i wysiałem bez jakiegokolwiek zastanowienia, w dobrej wierze. E, posiałem, miałem nadzieję, że pięknie wyrośnie mi samo żyto. Otóż nie. Zastanawiałem się, co to są takie malutkie czarne kulki, wielkością zbliżone e, do, gradacją zbliżone do e, nasion rzepaku. Później dopiero po wschodach okazało się to dla mnie bardzo bolesną nauką. Bolesną dlatego, że strasznie bolały plecy od wyrywania dużej ilości komosy, czyli tak zwanej pospolicie lebiodki, którą wsiałem sobie całkowicie nieświadomie w bardzo przeogromnej ilości, co potem odcisło jakieś tam swoje piętno na pierwszym roku nasadzeń ziemniaka. Duży problem miałem, naprawdę przeogromny problem. Nie wiedziałem, co z tym zrobić, nie chciałem chemicznie sobie radzić, powiedzmy, jakimś to herbicydem. Pieliłem wszystko ręcznie, dlatego też powiedziałem, że <laughs> dużym bólem. Jak widzicie, siejemy sobie żytko. Przejdę jeszcze dwa razy tak, żeby wysiać tak około dwudziestu pięciu kilogramów. Ma być to dosyć gęsto. Zapowiadają obfite deszcze. Mam nadzieję, że mi tego aż tak mocno nie wypuczę.
a pozwoli to dobrze roślinom, powiedzmy, zakiełkować i tworzyć mocny system korzeniowy razem z ładnym, ładną i dużą masą zieloną. Tak jak wspomniałem wcześniej, dosyć gęsto siejemy, żeby się dużo nam masy zielonej utworzyło. Może poprawi to żyzność mojej piąteczki. Zaszkodzić nie zaszkodzi, pomóc może pomoże. Na pewno lepiej coś naturalnego niż sztuczne. Na pewno jest to tańsza metoda i tak mi się wydaje zdrowsza, chociaż w dzisiejszych czasach, patrząc na to, co rośnie w ogródku, czy pomidory, czy, czy ogórki, gdzieś na każdym warzywku w tym roku wystąpiła lub zaczyna się choroba grzybowa. Skąd to się bierze? No pięćset litrów w tym sezonie wegetacyjnym. Na każdym praktycznie filmie już jestem monotonny z tym, ale przypominam, że spadło pięćset litrów w tym sezonie wegetacyjnym, gdzie w porównaniu do roku dwa tysiące dziewiętnastego spadło osiemdziesiąt litrów, osiemdziesiąt cztery dokładnie, bo sobie sprawdziłem, gdzieś tam mam zapisane. I no widzę, to jest znacząca różnica nawet po samym przyroście chwastów. W tamtym roku nie miałem takiego problemu, e, powiedzmy to, e, z sinicą, czy tam włośnicą siną, włośnicą e, zwyczajną, z innymi chwastami, a w tym roku już to było, powiedzmy to, bardzo denerwujące, bo praktycznie utworzyła się łąka. Gdzieś tam mam nagrany film, może wam urywek wstawię, czy tam zdjęcie, jak to wszystko wyglądało.
Wyglądają teraz, mamy trzynastego sierpnia. No jak widać, wygląda to bardziej jak łąka. Ale na szczęście już kawałek mi został, reszta już wygląda tak, tak jak powinna wyglądać.
Generalnie troszkę mi się łąka zrobiła z tego mojego poletka, ale damy radę. Co nas nie zabija, to nas wzmacnia, a nauka, jak to mówią w przysłowiu, mądry człowiek uczy się na błędach, ale cudzych, no ale czasami swoich też trzeba doświadczyć. Ja to traktuję zupełnie jako hobby, nie żyję z tego, nie jest to moje źródło utrzymania, wręcz bym powiedział źródło wydawania pieniążków jakiś tam, ale wiadomo, żadne hobby nie jest tanie, a właściwie każde hobby jest drogie. Dobra, zaczynamy, słuchajcie, z bronowaniem. Kamerę nie przestawiałem, mam nadzieję, że mnie widać. Najpierw spróbujemy na pojedynczym napędzie. Mam nadzieję, że się Yanmarek spisze. Jest wilgotno. Nie zagłębi nasion zbyt głęboko. To jest jakiś plus. No jak jest mokro, to nawet nie ma o czym mówić, że nie da rady na jednym napędzie. Spokojnie idzie. Tu sobie dojedziemy. Dobre warunki na wysiew. Powinno być cacy. Taką szerokością to można robić. Co innego jak się orze. To się człowiek najeździ w kółko jedną skipką. No ale niestety, słuchajcie, jakby ktoś planował sobie zakup takiego traktorka, wydaje mi się, że nie ma sensu kupować pługów dwuskibowych, dlatego że nie dają sobie rady takie małe malce z takim pługiem.
Potem jest problem. Kuzyn namawiał mnie, żeby wziąć dwójki. Ja mówię, nie, za duże będą. I miałem rację niestety, bo są przypadki, że Yanmar ma bardzo ciężko. Na przykład jak oramy e, stare, powiedzmy to, ugory, jest ciężko, naprawdę, jest ciężko. Także jak ktoś planuje sobie zakup traktorka, kupił działkę i liczy na to, że pięknie wpadnie i poora sobie e, nieużywany przez jakiś tam czas kawałek rolniczo, no to niestety, ale tak się nie da. Niestety się nie da, traktorek się męczy. Takiego, szczególnie jak jest bardzo dużo perzu, no to wtedy jest tragedia. Nawet się nie kopie za mocno. Troszeczkę, no ale tak może zostać. Nie załączam napędu, niech pracuje na jednym. Oj. Jak z tyłu coś jest uwieszone, no to fajnie bez wspomagania chodzi leciutko. Dobra, jedziemy sobie zrobić tamtego poprzeczniaczka mikroskopijnego. Ale no cóż, tak to będzie musiało wyglądać. Ech. Jedziemy z poprzeczniakiem. Troszkę się miał ciężej zebrać, ale dał radę. Ok. To by było na tyle z tej strony. Robimy przód i uciekamy, bo już się robi bardzo zimno. Słuchajcie, dziękuję za oglądanie. Eee, mam nadzieję, że wam się podoba. Jakbyście chcieli coś konkretnego, to e, napiszcie w komentarzu. Może mi się to uda zrealizować. Przecież jak będę miał chwilę wolnego czasu. No i popuściłem sobie. To nagram dla was coś ciekawego. A na dzisiaj wam dziękuję i pozdrawiam wszystkich moich widzów. Cześć!